Rada Gminy w Borzęcinie uchwaliła budżet na rok dwa tysiące trzynasty. To będzie dobry rok dla samorządu?
To będzie dobry rok, gdyż zachowujemy progres, jeżeli chodzi o realizację inwestycji. Czyli to będzie rok inwestycyjny, ale ten rok będzie rokiem normalnym, nawiązującym do wielu wcześniejszych lat. Nie będzie tych inwestycji rekordowych z racji tego, że no, kończą się praktycznie możliwości pozyskiwania funduszy zewnętrznych, a zgodnie z strategią rozwoju gminy no, te większe inwestycje głównie realizujemy ze wsparciem, bo inna forma ich realizacji z wkładu własnego gminie Borzęcin się nie opłaca w perspektywie następnego programowania dwa tysiące czternasty dwa tysiące dwudziesty. I to będzie rok, gdzie no, będziemy dysponować zgodnie z podjętą uchwałą nadwyżką blisko czterech milionów czterystu tysięcy złotych, ale nadwyżką, która nie zostanie podzielona na zadania w poszczególnych sołectwach zgodnie z postulatami, lecz zostanie przeznaczona na spłatę dotychczas zaciągniętych pożyczek i kredytów dla wsparcia wkładu własnego do realizacji inwestycji przy udziale środków Unii Europejskiej. Także jest to celowe działanie. Podpłacamy kredyty w roku dwa tysiące trzynastym, dwa tysiące czternastym, zachowujemy wydatki inwestycyjne, realizujemy inwestycje mniej więcej na poziomie dwudziestu do dwudziestu pięciu procent wydatków budżetu, po to, żeby później zrobić kolejny milowy krok w zakresie rozwoju gminy Borzęcin.
Wspominał Pan o tych inwestycjach. Jakie będą realizowane w przyszłym roku?
Jest ich sporo. To kontynuacja budowy Regionalnego Centrum Rehabilitacji i Pomocy Społecznej. To drugi etap przeciwdziałania wykluczeniu cyfrowemu dla mieszkańców gminy, gdzie będziemy budować kolejne trzy maszty przekaźnikowe internetu, gdzie zakupimy kolejne sto trzydzieści sztuk komputerów, z których sto zostanie przekazanych dla beneficjentów indywidualnych. To dwie nowe inwestycje w zakresie zagospodarowania domu parafialnego w Borzęcinie Dolnym na Centrum Kulturalne Wsi i w zakresie zagospodarowania terenu przy kompleksie sportowym przy Zespole Szkół w Przyborowie, gdzie pozyskaliśmy środki w ramach Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich, oś trzecia LIDER. To dalsze działania na rzecz uzbrojenia infrastruktury działek budowlanych, które w gminie Borzęcin zbywamy na rzecz prywatnych inwestorów na osiedlach w Borzęcinie, w Przyborowie, w Łękach. To budowa drogi od strefy przemysłowej w Borzęcinie Borku do drogi wojewódzkiej relacji Brzesko-Przyborów-Szczurowa. To w końcu remont remizy w miejscowości Łęki, remonty w szkołach, dobudowa oświetlenia ulicznego, roboty drogowe, które będziemy realizować przy udziale środków na usuwanie skutków powodzi. Także no, tych inwestycji i powodów do satysfakcji z ich realizacji w trakcie roku dwa tysiące trzynastego będzie sporo.